E tu, Faustina, dono di Dio al nostro tempo, dono della terra di Polonia, a tutta la Chiesa,
A Ty, Faustyno, darze Boży dla naszych czasów, darze ziemi polskiej dla całego Kościoła,
ottienici di percepire la profondità della Divina Misericordia, aiutaci a farne esperienza viva e a testimoniarla ai fratelli.
wyjednaj nam, byśmy pojęli głębię Bożego Miłosierdzia. Pomóż nam żywo Jego doświadczyć i świadczyć o Nim pośród ludzi.
Il tuo messaggio di luce e di speranza si diffonda in tutto il mondo, spinga alla conversione i peccatori, sopisca la rivalità e gli odi, apra gli uomini e le nazioni alla pratica della fraternità.
Niech Twoje przesłanie światła i nadziei rozprzestrzenia się po całym świecie, nakłania grzeszników do nawrócenia, łagodzi rywalizację i nienawiść, otwiera ludzi i narody na praktykowanie braterstwa.
Noi oggi, fissando lo sguardo con te sul volto di Cristo risorto, facciamo nostra la tua preghiera di fiducioso abbandono e diciamo con ferma speranza: Cristo Gesù, confido in te.
I my dziś, wpatrując się wraz z Tobą w oblicze zmartwychwstałego Chrystusa, czynimy naszą Twą modlitwę ufnego zawierzenia i z niewzruszoną nadzieją wypowiadamy: Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.